Czy rozpalałeś już kiedyś w kominku z pomocą rekuperatora? Jeżeli nie, zapraszam Cię na nasz materiał. Cześć, nazywam się Konrad i dzisiaj przedstawię Wam tryb wentylacyjny Fireplace. Jak wszyscy wiemy, w zależności od warunków i zdolności proces rozpalania w kominku może wyglądać różnie. Funkcja Fireplace, czyli kominek, pomoże Ci w tym i przy okazji jest bajecznie prosta. Uruchomić ją można dzięki aplikacji FLEXIT Go albo na jednym ze sterowników, prostym przyciskiem kominek. Po jej uruchomieniu rekuperator zwiększa nawiewane powietrze i obniża powietrze wywiewane. Dzięki temu zyskujemy w domu nadciśnienie, które pomaga rozpalić ogień i skutecznie broni, aby dym z kominka w trakcie rozpalania nie dostał się do pomieszczeń. Macie jeszcze jakieś pytania? Zadajcie je pod spodem w komentarzach, a my chętnie na nie odpowiemy. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.